Komu zawdzięczamy wszystkie łaski, przez które do nieba dostać się możemy, aby tam zażywać szczęścia przechodzącego pojęcie ludzkie i zażywać go nie jeden rok, ale przez wszystkie wieki wieków. Wszystko to zawdzięczamy Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Pobożni czciciele Najsłodszego Serca Jezusowego znajdą w tym dziełku trzydzieści trzy rozmyślania, mające na celu pobudzić nas do coraz lepszego poznawania najdroższego serca Pana Jezusa, a przez to do coraz silniejszego rozniecenia we własnych sercach świętej miłości Boga przy tym ognisku Bożej miłości ku nam, jakim jest serce Zbawcy i Pana naszego. Poznaj Najświętsze Serce Pana Jezusa. Oto trzydzieści trzy rozmyślania dla Jego czcicieli. Książka oraz audiobook dostępne na stronie na jej głowie kropka p l. Powstała ta książeczka daleko, bo pod grzbietami śnieżnego Ałtaju, w maleńkiej mieścinie południowego Sybiru. Jak autorowi przy pisaniu tych kartek duchowe przestawanie ze Zbawicielem było źródłem najmilszej pociechy i osłodą chwil wygnania, tak życzy gorąco każdemu, co weźmie to dziełko do ręki, by we wszystkich przykrościach i cierpieniach nie gdzie indziej szukał pociechy, tylko tam, gdzie jest ona prawdziwa i obfita i niezawodna. W Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Ksiądz Jan Rostworowski. Obrazki z życia Zbawiciela. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje rozmyślania nad tajemnicami życia Pana Jezusa. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela ojca Jana Rostworowskiego.
Gody weselne w Kanie Galilejskiej. Idąc od brzegów Jordanu do Kafarnaum, wstąpił Pan Jezus do Kany, dość dużej wioski leżącej przy drodze z Nazaret do Tyberiadzkiego jeziora. Oparta o wzgórze wznosi się Kana tarasami wśród żyznej, uroczej okolicy podgórskiej. Domy od domów oddzielają pola otoczone płotami z kaktusa albo rzędami drzew, granatów, oliwek, świętojańskiego drzewa. Nieco poza wioską od zachodu leży stara, o trzech korytach studnia, jedyna na całą okolicę, więc zapewne ta, z której woda posłużyła do cudu. W chwili, gdy nadchodził Zbawiciel, wioska pełna była ruchu i gwaru. Ludzie ubrani byli odświętnie. Dużo było i przyjezdnych gości. Niebawem miało się odbyć wesele. Zdaje się, że nowożeńcy byli z krewnych albo przynajmniej ze znajomych Jezusa i Maryi, bo Matka Najświętsza nie tylko była obecna, ale pomagała w przygotowaniach weselnych. Bawiła tu już od dni kilku, krzątając się i pracując wśród innych niewiast. Cicha, skupiona, pokorna, ale przy tym gospodarna i zręczna, była duszą całej przedświątecznej pracy. To radą, to pomocą, to zachętą umiała wszystkim się zająć z nieporównaną dobrocią i słodyczą. Pan Jezus zapewne zaproszony był już poprzednio. Zaproszenie przyjął nie dlatego, aby wziąć udział w weselnej zabawie. Chciał przede wszystkim ucieszyć i uczcić swych krewnych, dając poznać, że chociaż opuścił rodzinę, szanuje więzy zawiązane przez Boga. Chciał pobłogosławić i uświęcić ten związek mężczyzny i niewiasty, który miał podnieść do godności sakramentu. Chciał wreszcie dokonać dwóch ważnych rzeczy.
Zbawiciel wiedział, że brak wina i prośba matki dadzą mu sposobność do zrobienia cudu. Przez ten cud chciał z jednej strony raz na zawsze pokazać, co może prośba Maryi. Z drugiej strony chciał utwierdzić w wierze w posłannictwo swoje gromadkę uczniów, którą prowadził ze sobą. Nadchodzącego Chrystusa powitano serdecznie i z wielkim uszanowaniem i wprowadzono w dom, gdzie miało odbyć się wesele. Oprócz poprzednio zawieranych zaręczyn, główną treścią ślubnego obrzędu było uroczyste przeprowadzenie panny młodej z domu rodziców do domu przyszłego jej małżonka. Oba te domy związane były girlandą z zieleni i kwiatów. Cała droga była oczyszczona i przystrojona najpiękniej. Orszak weselny wychodził z domu narzeczonego zwykle w nocy. Na przedzie szli muzykanci, grając na piszczałkach, fletach i bębnach. Za nimi szło kilku ludzi, rozdających ludowi i dzieciom orzechy i oliwki. Potem prowadzono przybrane wieńcami dzieci. Zamykał pochód narzeczony w gronie drużbów. Przyszedłszy pod dom rodziców panny młodej, orszak zatrzymywał się u progu. Wychodziła narzeczona w ślubnej sukni, ale całkowicie zasłonięta. Wraz z dróżkami przyłączała się do pochodu. Wśród muzyki, śpiewów i wesołych krzyków, w jasnym blasku pochodni, wracał orszak z powrotem. W domu pana młodego oddawano mu przyszłą jego żonę i wiązano oboje wieńcem. Spisywano kontrakt ślubny i dawano nowożeńcom błogosławieństwo. Dopełnieniem uroczystości była uczta weselna, a po niej tańce i zabawy trwające nieraz kilka dni.
Pan Jezus był zapewne pierwszą osobą wśród uczestników wesela, a więc do pewnego stopnia kierownikiem całej uroczystości. On prawdopodobnie poświęcił pierścionki i udzielił ślubnego błogosławieństwa młodej parze. On zapewne powiedział krótką naukę o godności i celach małżeństwa. Gdy rozpoczęły się gry i zabawy, osobne dla starszych, osobne dla młodzieży i dzieci, Zbawiciel z miłym uśmiechem obchodził wesołe grona, rzucając od czasu do czasu jakąś trafną uwagę lub mądre słowo, albo uroczą przypowieść. Z pewnością nie zabronił i tańców, które odbywają się na wschodzie z wielką skromnością i powagą. Cud dokonany został prawdopodobnie przy głównej uczcie weselnej. Stoły zastawione były w sieniach domu przylegających do dziedzińca. Osobno siedzieli mężczyźni, osobno niewiasty, ale oddzielająca ich przegroda była tak niska, że można było widzieć i słyszeć wszystko, co działo się w drugiej połowie sali. Zbawiciel zasiadł obok pana młodego, pośrodku stołu. Po modlitwie i umywaniu rąk rozpoczęła się uczta. Dań było kilka. Najpierw szły pieczenie, barania, wołowa, cielęca, do nich jarzyny, przyprawy z korzeni i polewki. Siedzący na pierwszym miejscu, a więc w tym wypadku Zbawiciel, rozbierał mięsiwo na części i łamiąc placek chleba, którym posługiwano się zamiast talerzy, rozdawał po kawałku współbiesiadnikom. Na drugą potrawę składało się ptactwo i ryby, na trzecią owoce, ciasta i słodycze. Wino czerpano z wielkich dzbanów stojących w rogu izby i rozlewano w czasze. Uczta szła w najlepsze, gwar głosów wzrastał. Sam Pan Jezus ożywiony był i wplatał w rozmowę wdzięczne przypowieści, gdy nagle coś zaszło, co wywołało niepokój gospodarzy.
Matka Najświętsza, która na wszystko baczną zwracała uwagę, zauważyła pierwsza, że słudzy nie nalewają już wina, że z zakłopotaniem zaglądają do dzbanów, a potem biegną do przełożonego wesela, szepcząc mu coś na ucho. Maryja zapytała jednego z nich po cichu, co to znaczy. Usłyszała odpowiedź, że zabrakło wina. Może wino zamówione nie nadeszło. Może zapas dla zbyt wielkiej liczby gości okazał się za mały. Może beczka, na którą liczono, była skwaśniała. Dość, że daleko jeszcze było do końca uczty, a dopijano już kielichów i dzbany były puste. Matka Najświętsza zafrasowała się bardzo. Najczulsze jej serce zabolało na myśl, jaka przykrość i upokorzenie spotka gospodarzy, jak zepsuje się cała radość weselna. Niedługo jednak myślała, gdzie szukać pomocy. Właśnie może wnoszono jakąś potrawę. Maryja była na wpół panią domu, więc pod pozorem dopilnowania porządku weszła cicho w oddzielenie mężczyzn. Pochyliła się nad synem i patrząc nań z rzewną i gorącą prośbą, szepnęła do ucha: wina nie mają. Pan Jezus spojrzał jej w oczy i odparł z powagą: co mnie i tobie, niewiasto? A rozumiejąc dobrze, o co chodziło Maryi, i jakby się tłumacząc, że nie może spełnić jej prośby, dodał po chwili: jeszcze nie nadeszła godzina moja. W tych słowach każdy byłby wyczuł odmowę, każdy, tylko nie Maryja. Ona zrozumiała od razu, że syn jej nie odmówił, tylko sobie zastrzegł wybór chwili na spełnienie cudu. Ona wiedziała, że tę godzinę, która dotychczas nie nadeszła, zaraz przybliży potrzeba ludzka, wsparta prośbą matki. Wyszła więc prędko z sali i szepnęła sługom: cokolwiek wam rozkażę, czyńcie.
Nie przyszło długo czekać. Z kolei Zbawiciel wezwał sługi do siebie. W przedsionku stało sześć wielkich stągwi na wodę, przeznaczonych do rytualnych ablucji. Stągwie były puste. Rzekł tedy Jezus sługom: napełnijcie stągwie wodą. Słudzy pobiegli, wnet stągwie były pełne, a każda zawierała w sobie dwa do trzech wiader. Niebawem wrócili z doniesieniem, że rozkaz już spełniony. Czerpajcież teraz, rzekł Jezus, i zanieście przełożonemu wesela. Wszystko dokonało się po cichu. Zaledwie najbliżsi sąsiedzi zauważyli, że Chrystus dawał sługom jakieś rozporządzenia. Tymczasem kielichy gości wypróżniły się już zupełnie. Zewsząd oglądano się za winem. Przełożony wesela, zakłopotany i bezradny, na próżno zaglądał do pustych dzbanów. Już miał iść do pana domu donieść o braku, gdy jeden ze sług podaje mu czaszę. Przytyka do ust, kosztuje. Najlepsze wino, słodkie, a mocne i szczere. Zdumiony woła oblubieńca: cóżeś ty zrobił? Każdy najpierw podaje wino dobre, a gdy się napiją, wtedy podlejsze. A tyś dobre wino zachował aż dotąd. Pan młody kosztuje z kolei. Takiego wina nie miał w swojej piwnicy. Pytają sług, wychodzi na jaw wszystko. Idą do przedsionka, próbują znowu. We wszystkich sześciu stągwiach to samo wyborne wino aż po brzegi. Rzecz w jednej chwili rozniosła się wśród zebranych. Zdumienie ogarnęło wszystkich, zrobiło się cicho. Po gwarnej sali przeszło jakieś święte wzruszenie zmieszane z podziwem, bojaźnią i radością. Pan Jezus siedział skromnie i cicho. Dopiero gdy wszystkim rozlano już cudownego wina, zaczął mówić. Powiedział, że i on dzisiaj rozpoczyna wesele, że tym cudem otwiera niejako publiczne swe posłannictwo, którego celem poślubić sobie rodzaj ludzki i złączyć go w jedną rodzinę Bożą.
Potem mówił, że wino, które podają im dzisiaj, jest tylko obrazem innego wina, z którego hojnie jeszcze pić będą dusze w królestwie Jego na ziemi i w niebie. Wszyscy słuchali w głębokim skupieniu. W sercach robiło się ciepło i jasno, jak gdyby wino Boże już upajało ich wiarą i miłością. Uczniowie, a z uczniami całe grono gości weselnych, uwierzyli w Chrystusa i związali się tą wiarą w owe kółko galilejskich przyjaciół Jezusowych, które pozostało mu wierne do końca. Gody weselne, zaczęte w radości ziemskiej, skończyły się świętym podniesieniem serc. I jak miało być inaczej, gdy wśród zebranych gościli Jezus i Maryja? Prezentowane rozmyślania pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela autorstwa ojca Jana Rostworowskiego. Książkę oraz audiobook nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.